No, fajnie było sobie przypomnieć stare czasy, jak się grało w Ekstraklasie. Myślę, że mimo że to my graliśmy, gramy w pierwszej lidze na co dzień, to tej różnicy dzisiaj chyba nie było widać i naprawdę zasłużyliśmy na to zwycięstwo, bo nie przypominam sobie, żeby Lech miał jakąś taką stuprocentową, dogodną sytuację. Może nie łatwiej, ale inaczej na pewno, bo yy, taka kultura gry Lecha na pewno jest wysoka i, i to operowanie piłką jest na wyższym poziomie niż drużyn w pierwszej lidze, ale już się nauczyliśmy, że w pierwszej lidze trzeba jeździć na tyłku i, i to dzisiaj pokazaliśmy między innymi, bo umiejętności piłkarskie również w niektórych momentach były dzisiaj po naszej stronie.
Pięćdziesiątkę mają spakowaną.
Faktycznie nastawiliśmy się od początku na, na ostrą walkę, ale trener nam powiedział, żebyśmy traktowali to nie jako święto przed meczem, tylko jako normalny mecz, bo nie sądzę, żeby komuś się ugięły nogi przed tym meczem, tak jak mówiłem, doświadczony zespół mamy, a nie wiem, czy Lech nas trochę zlekceważył, czy, czy, czy my naprawdę zagraliśmy tak dobrze, ale
A ciebie rozczarował Lech?
rozczarował. No ja się cieszę, że graliśmy, no. Jak tak rozczarowała nas każda drużyna, to, to było dobrze. Ktoś tam chyba powiedział, że drużyna emerytów, ale, ale tej drużyny emerytów na boisku nie było widać dzisiaj. Myślę, że ci zawodnicy obcokrajowcy grający w Lechu nie kojarzą nas z Ekstraklasy z poprzednich lat, z występów, ale, ale my dzisiaj o sobie przypomnieliśmy troszeczkę szerszej publiczności.
W takim razie chyba wesołe życie staruszka.
Ja się jeszcze tak staro nie czuję. Spokojnie. My dążymy do tego, żeby w lidze już tak na sto procent się odbudować, bo wiadomo, jaki był początek sezonu, dlatego patrzymy teraz tylko w górę tabeli, a puchar przyjdzie jeszcze czas.